Dziś zajmiemy się dzieleniem ułamków dziesiętnych, ale zanim przejdziemy sobie do dzielenia ułamków, przypomnijmy sobie pewną rzecz na temat dzielenia. Jeśli ja mam dzielenie dwanaście podzielić na dwa, no to wynik takiego działania to jest sześć. Ale jeśli ja sobie dzielną i dzielnik, przypominam, pierwsza liczba to dzielna, druga dzielnik, obydwie liczby pomnożę sobie przez dwa, dwanaście razy dwa to jest dwadzieścia cztery, a dwa razy dwa to jest cztery. I sobie zrobię teraz takie działanie. I popatrzcie, wynik z takiego dzielenia wyjdzie sześć. No to teraz sobie te liczby, które miałam na początku, pomnożę powiedzmy przez pięć. dwanaście razy pięć to jest sześćdziesiąt, a dwa razy pięć to jest dziesięć. sześćdziesiąt podzielić na dziesięć to jest równe sześć. No to powiedzmy, że sobie teraz jeszcze te liczby pomnożę przez dziesięć i będę miała sto dwadzieścia podzielić na dwadzieścia. Wynik z takiego działania też jest równy sześć. Czy zauważysz tutaj coś ciekawego? Popatrzcie, w każdej tutaj, w każdym tym działaniu wynik z dzielenia jest równy sześć, ponieważ ja i dzielną, i dzielnik pomnożyłam przez tę samą liczbę. Czyli jeśli obie liczby przy dzieleniu, tą pierwszą i drugą, dzielną i dzielnik, zwiększę tyle samo razy, to wynik nam się nie zmieni. I to będzie ważna informacja zaraz przy ułamkach dziesiętnych. I tutaj pojawiły nam się przykłady. I mamy pierwszy przykład trzy i pięć dziesiątych podzielić na pięć dziesiątych. Dla Was na pewno ciężko zrobić takie działanie w tym momencie, ponieważ mamy tutaj ułamki, a tego jeszcze nie przerabialiście. No to ja mogę pomnożyć przez taką liczbę, żeby te przecinki nam zniknęły. Czyli tak jakbym sobie pomnożyła tu przez dziesięć i tutaj też pomnożyła przez dziesięć. Wtedy przecinek przesunie się o jedno miejsce w prawo, tutaj też o jedno miejsce w prawo. Czyli mogę sobie zamienić to na działanie łatwiejsze. trzydzieści pięć podzielić na pięć. No a myślę, że tutaj każdy z Was będzie wiedział, ile to jest. To jest po prostu siedem.
I mamy dużo prostsze działanie i szybki wynik w pamięci policzony. No to następny przykład. Znowu mamy tutaj przecinek, chcielibyśmy się go pozbyć, czyli przesuwam go o jedno miejsce w prawo, czyli tak jakbym mnożyła przez dziesięć, ale muszę pamiętać, że to samo muszę zrobić z tą dwójką. Przecinek jest niewidzialny za tą dwójką i jak przesunę o jedno miejsce, powstanie dziura, w tą dziurę wpisujemy zero, czyli działanie inne to będzie dwadzieścia podzielić na cztery, a to jest pięć. W kolejnym przykładzie, jakbyśmy przesunęli tylko o jedno miejsce, to w tej liczbie przecinek nam dalej zostanie, ale ja mogę sobie przecinek przesunąć o dwa miejsca, czyli tak jakbym mnożyła obydwie liczby przez sto. Czyli teraz przesuwam przecinek o dwa miejsca. Jedno, drugie. Tutaj też jedno, drugie. I w tej pierwszej liczbie powstała nam dziura. Pamiętam, żeby dopisać tam zero, czyli tu wyjdzie trzydzieści, podzielić na piętnaście, no a to jest dwa. W tym przykładzie, jeśli bym chciała się pozbyć przecinka z obydwu liczb, to bym musiała przesunąć o dwa miejsca. Raz, dwa i tutaj też raz, dwa. I działanie, jakie by powstało, to było dwadzieścia osiem podzielić na siedemdziesiąt. No i mamy problem, ponieważ to nie jest takie proste działanie, które możemy policzyć w pamięci. Gdyby było dwadzieścia osiem podzielić na siedem, no to byśmy wiedzieli, że to jest cztery. Ale tutaj mamy działanie trudniejsze, więc na razie sobie zgumujemy. To nam nic nie pomoże. Przecinki sobie też na razie zgumuję. I słuchajcie, zasada przy dzieleniu jest taka, że przecinek nie może być tylko w jednej liczbie, nie może być w dzielniku. Czyli w tej liczbie nie chcemy mieć przecinka. W tych przykładach wcześniejszych nam to wyszło tak automatycznie, przy okazji pierwsza liczba też pozbyła się przecinka. Ale w pierwszej liczbie mogę mieć przecinek, czyli dzielna może być z przecinkiem, ale już dzielnik bez przecinka. Czyli w tym przypadku chcę się pozbyć przecinka tylko z tej liczby. No to tutaj muszę sobie przesunąć przecinek tylko o jedno miejsce. Czyli tu przesuwam o jedno miejsce i pamiętam, że w dzielnej, tej pierwszej liczbie, też przesuwam o jedno miejsce. I powstaje nam działanie dwa i osiem dziesiątych podzielić na siedem.
To umówmy się na chwilę, że tam tego przecinka nie ma. Czyli mamy działanie dwadzieścia osiem podzielić na siedem. Już powiedzieliśmy sobie, że to jest cztery. Ale ponieważ w tej liczbie jest jedno miejsce po przecinku, to ten wynik też musi mieć jedno miejsce po przecinku. Czyli tu musi być to nasze jedno miejsce i będzie przecinek. Liczby nie zaczynamy od przecinka, więc z przodu też dopisuję zero. Czyli wynik dla takiego działania to będzie cztery dziesiąte. I kolejny przykład. Znowu ta liczba nie może mieć przecinka. Czyli tutaj wystarczy, że przesunę przecinek o dwa miejsca w prawo. To samo robię z tą liczbą. Czyli działanie prostsze to będzie jeden i dwie dziesiąte podzielić na cztery. Znowu umawiamy się, że tego przecinka tam nie ma i mamy działanie dwanaście podzielić na cztery. To jest trzy. Ale ponieważ tu było jedno miejsce po przecinku, to też muszę mieć jedno miejsce po przecinku w wyniku. Czyli tu jest to jedno miejsce, z przodu przecinek, a przed przecinkiem zero. No i kolejny przykład. Znowu dzielnik. Nie chcemy, żeby tam był przecinek. Czyli przesuwam go sobie o dwa miejsca. Tutaj też przesuwam go sobie o dwa miejsca. Czyli wyjdzie mi teraz działanie trzy dziesiąte podzielić na piętnaście. No i znowu nam się pojawił problem, ponieważ my nie umiemy podzielić trzy na piętnaście. No ale mówiliśmy sobie, że ja mogę na końcu ułamka coś sobie dopisać. Pamiętasz to, co było? Mogę dopisać sobie zero. No i teraz, gdybyśmy nie mieli przecinka, to by było działanie trzydzieści podzielić na piętnaście. A to już umiemy policzyć, ponieważ to jest dwa. Ale uwaga, ponieważ w tej liczbie miałam dwa miejsca po przecinku, to ja w wyniku też muszę mieć dwa miejsca po przecinku. No to jedziemy. Raz, dwa. Czyli przecinek będzie tu. Pamiętam, żeby w puste miejsce wpisać zero. No i z przodu też zero, żeby liczba nie zaczynała się od przecinka. Czyli wynik takiego działania to będzie dwie setne. Teraz przejdziemy sobie do dzielenia ułamków dziesiętnych sposobem pisemnym i patrzymy na pierwszy przykład, na dzielnik, czyli na tą drugą liczbę. Czy tutaj mam przecinek? Akurat tu nie mam przecinka, więc działanie, które będę wykonywać, to jest dokładnie to, które jest napisane wyżej. Przepiszę sobie to działanie, żeby policzyć sposobem pisemnym.
Dzielimy sobie pisemnie, na razie tak jakby nie było tego przecinka. W siódemce trójka mieści się dwa razy, więc do góry piszę dwa. dwa razy trzy to jest sześć. Odejmuję, siedem odjąć sześć to jest jeden. I teraz uwaga, w tym dzieleniu różnić się będzie od zwykłego dzielenia tylko tym, że ten przecinek będzie dokładnie do góry w tym samym miejscu, co był. Czyli on teraz sobie tak pofrunie do góry dokładnie w to samo miejsce, czyli tutaj będzie przecinek. A resztę robimy tak samo. Przecinka na dole nie przepisujemy, tu na dole przecinka nie przepisujemy, ale teraz piątka spada na dół, czyli obok jedynki piszę pięć. W piętnastce trójka się mieści pięć razy, czyli tu piszemy pięć. pięć razy trzy to jest piętnaście i odejmiemy, wyjdzie zero. Ale uwaga, to nie jest koniec dzielenia, ponieważ tu została nam jeszcze trójka. Czyli ta trójka teraz spada na dół, więc tu piszemy trzy. I trzy podzielić na trzy to jest jeden. jeden razy trzy to jest trzy, odejmuję, wychodzi zero. I dopiero to jest koniec dzielenia. Czyli wynik dla takiego działania to jest dwa i pięćdziesiąt jeden setnych. Różni się to tylko tym od zwykłego działania, żeby pamiętać o tym przecinku, żeby go wrzucić do wyniku dokładnie tam, gdzie on był. No to kolejny przykład. dwadzieścia sześć i trzydzieści pięć setnych podzielić na pięć. Tutaj znowu w dzielniku nie mam przecinka, więc działanie jest takie, nie muszę go zamieniać. W dwójce piątka się nie mieści, ale w dwadzieścia sześć już mieści się pięć razy, więc nad szóstką piszę pięć. pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć. Odejmujemy, wychodzi jeden. Pamiętam, żeby teraz w wyniku napisać przecinek. Trójka spada na dół. trzynaście podzielić na pięć wyjdzie dwa, ale dwa razy pięć to jest dziesięć. Odejmuję, wychodzi trzy. Teraz piątka spada na dół. Tu mamy pięć. trzydzieści pięć podzielić na pięć to jest siedem, czyli tu piszemy siedem i siedem razy pięć to jest trzydzieści pięć. Odejmuję, wychodzi zero. Więc wynik dla takiego działania to jest pięć i dwadzieścia siedem setnych.
W kolejnym przykładzie znowu dzielnik to jest liczba bez przecinka, więc to będzie dokładnie takie samo działanie, nic nie muszę zmieniać. W jedynce trójka się nie mieści ani razu, ale w dziesiątce już mieści się trzy razy, więc tu napiszę nad zerem trójkę. trzy razy trzy to jest dziewięć. Tu piszemy dziewięć, odejmujemy. Wyjdzie jeden, dziewiątkę przepisuję. W dziewiętnastce trójka się mieści sześć razy, piszemy sześć, sześć razy trzy, osiemnaście. Odejmujemy, wychodzi jeden. Dwójka spada na dół i dwanaście podzielić na trzy to jest cztery. I cztery razy trzy to jest dwanaście. Odejmuję, wychodzi zero. No i teraz pytanie, czy wynik z takiego dzielenia to będzie trzysta sześćdziesiąt cztery? I uwaga, myśmy mówili sobie, że w wyniku ten przecinek musi być dokładnie w tym samym miejscu. Więc tutaj będzie dokładnie tak samo. Tu jest przecinek, ale że liczba nie może nam się zaczynać od przecinka, to z przodu jeszcze też piszę zero. Czyli wynik będzie trzysta sześćdziesiąt cztery tysięczne. W kolejnym przykładzie patrzymy na dzielnik. Myśmy w dzielniku chcieli się tego przecinka pozbyć. Czyli przypominam, przesuwam przecinek o jedno miejsce. To samo muszę zrobić z tą pierwszą liczbą z dzielą. Czyli uwaga, prostsze działanie do policzenia, ja je napiszę pod spodem, to będzie, mamy zero przecinek sto sześćdziesiąt dwa podzielić przez trzy. sto sześćdziesiąt dwa tysięczne podzielić przez trzy. I teraz pod spodem piszę sobie już pisemnie, ale to drugie prostsze działanie. I liczymy. W zerze trójka się nie mieści, w jedynce też się nie mieści, ale mieści się w szesnastce i to aż pięć razy, więc nad szóstką piszę pięć. pięć razy trzy to jest piętnaście, piszę tutaj pod tą szesnastką, a szesnaście odjąć piętnaście to jest jeden. Dwójkę sobie przepisuję na dół. dwanaście podzielić na trzy to jest cztery i cztery razy trzy to jest dwanaście. Odejmuję, wychodzi zero. Ale musimy pamiętać o naszym przecinku. On będzie dokładnie nad tym przecinkiem tutaj, który był. Więc tu mam przecinek, uwaga, tu nam powstała dziura. W tą dziurę wpisujemy zero.
I przed przecinkiem też wpisujemy zero. Czyli wynik dla takiego działania to jest pięćdziesiąt cztery tysięczne. W kolejnym przykładzie dzielnik, czyli ta druga liczba, ma aż dwa miejsca po przecinku, czyli teraz ja muszę przesunąć sobie przecinek o dwa miejsca. To to samo zrobię z dzielną. Czyli prostsze działanie, które będę miała do policzenia, to jest czterdzieści cztery i pięćdziesiąt dwie setne podzielić na sześć. I to działanie piszę sobie pod spodem, żeby policzyć pisemnie. Szóstka w czwórce się nie mieści, ale mieści się w czterdzieści cztery i ona się mieści tam siedem razy. siedem razy sześć to jest czterdzieści dwa, odejmuję, wychodzi dwa. Ten przecinek pamiętam, żeby przepisać sobie do góry, a piątkę przepisuję już na dół. Szóstka w dwadzieścia pięć mieści się cztery razy. cztery razy sześć to jest dwadzieścia cztery. Odejmuję, wychodzi jeden i tą dwójkę z góry przepisuję. dwanaście podzielić na sześć to jest dwa, dwa razy sześć, dwanaście. Odejmuję, wychodzi zero. Zatem nasz wynik to będzie siedem i czterdzieści dwie setne. W kolejnym przykładzie dzielnik nie ma przecinka, jest to zwykła czwórka, więc ja mogę napisać dzielenie po prostu tak jak mamy, nie muszę zmieniać działania. W dziewiątce czwórka mieści się dwa razy, wpiszemy dwa, dwa razy cztery to jest osiem. Podkreślam, odejmuję, dziewięć odjąć osiem to jest jeden, pamiętam o naszym przecinku, i trójka spada na dół. Czwórka w trzynastce mieści się trzy razy, więc piszemy trzy. trzy razy cztery to jest dwanaście. Odejmuję i wychodzi jeden. Pojawia się problem, ponieważ dzielenie zawsze kończyliśmy sobie, kiedy na końcu wychodziło zero. I kiedy liczba tutaj też nam się skończyła. No a teraz liczba nam się skończyła, już nie mam za trójką nic, ale z dzielenia reszta wyszła jeden. No ja nie chcę w ułamkach dziesiętnych mieć reszty jeden. Ale przypominam, że ja dziewięć i trzy dziesiąte mogę sobie rozszerzyć i napisać, że to jest dziewięć i trzydzieści setnych. To jest dalej ta sama liczba, ale pomoże nam to zero w dalszym dzieleniu. I popatrzcie, zero sobie spada na dół, czyli w dziesiątce czwórka mieści się dwa razy. Czyli napiszę sobie dwa. dwa razy cztery to jest osiem.
Odejmuję, wyjdzie dwa. I znowu mam podobną sytuację. Jeszcze nie skończyłam dzielić, wyszła reszta dwa, a liczba nam się skończyła, ale nikt nie powiedział, że ja nie mogę sobie jeszcze jednego zera dopisać, czyli dopisuję jeszcze jedno zero i to zero spada na dół. dwadzieścia podzielić na cztery to jest pięć i pięć razy cztery jest dwadzieścia i tutaj z odejmowania już wyjdzie zero. Czyli, czyli w tym momencie skończyłam dzielić. A zatem wynik to będzie dwa i trzysta dwadzieścia pięć tysięcznych. Tutaj taka uwaga, ja tutaj w tej liczbie za przecinkiem całkiem na końcu mogę sobie dopisać tych zer ile potrzebuję. Tak długo, aż wyjdzie mi tutaj na końcu zero. No to mamy kolejne przykłady. Zaczynamy od dzielnika. Tutaj nie mam przecinka, więc zapisuję działanie takim, jaki jest. I podzielić na osiem. W zerze ósemka się nie mieści, w piątce się nie mieści, ale w pięćdziesiątce już się mieści. I ona mieści się sześć razy, czyli piszę nad tym zerem sześć. sześć razy osiem to jest czterdzieści osiem. Odejmuję, wychodzi dwa. Dwójka spada na dół, w dwadzieścia dwa ósemka mieści się dwa razy. dwa razy osiem to jest szesnaście. Jak odejmę, wyjdzie cztery. I znowu mam sytuację, że liczba nam tutaj się skończyła, a to dzielenie jeszcze się nie skończyło, ponieważ tu nie wyszło zero. I znowu ja do tej mojej liczby do dzielnej mogę dopisać zero. Czyli teraz zero spada na dół, a czterdzieści podzielić na osiem to jest pięć i pięć razy osiem to jest czterdzieści. W tym przykładzie wystarczyło dopisać sobie tylko jedno zero. No ale wracam do mojego wyniku. Przecinek był w tym miejscu, więc dokładnie w tym samym miejscu muszę go sobie napisać. Tu będzie przecinek. Pojawiła nam się dziura, w tą dziurę wpisuję zero i przed przecinkiem też zero. Zatem wynik to będzie sześćset dwadzieścia pięć dziesięciotysięcznych. Kolejny przykład jest troszkę inny niż te, które mieliśmy do tej pory, ponieważ mamy dwie liczby bez przecinka. Czyli zapiszemy sobie pod spodem siedem podzielić na cztery.
Czwórka w siódemce mieści się raz. jeden razy cztery to jest cztery. Odejmuję i wychodzi trzy. No i co teraz? Ja nie mogę sobie tutaj dopisać za siódemką zera, bo siedem i siedemdziesiąt to nie jest ta sama liczba. Ale pamiętam, że za siódemką, ponieważ tu się liczba kończy, tu jest przecinek. Ale za przecinkiem już ja zero mogę dopisywać, czyli tu będzie zero. I teraz to zero spada na dół. trzydzieści czwórek jest siedem. siedem razy cztery to jest dwadzieścia osiem. Odejmuję i wychodzi dwa. I znowu potrzebne mi jeszcze jedno zero u góry, to sobie je dopiszę i ono też spada tutaj na dół. dwadzieścia podzielić na cztery to jest pięć, a pięć razy cztery to jest dwadzieścia. Odejmuję, wychodzi zero. Czy zwróciłeś uwagę na to, czego zapomniałam napisać? Tutaj w wyniku nie napisałam tego przecinka, on ma być dokładnie nad tym przecinkiem, który był. Zatem siedem podzielić na cztery to jest jeden i siedemdziesiąt pięć setnych. No to mamy podobny przykład. dwadzieścia trzy podzielić na osiem. W dwójce nie mieści się żadna ósemka, ale w dwadzieścia trzy już tych ósemek mamy dwie. dwa razy osiem to jest szesnaście. Odejmuję i wychodzi siedem. I znowu jest taka sytuacja jak wcześniej. Liczba nam się skończyła, ale jeszcze nam nie wyszło zero na końcu przy odejmowaniu. Czyli tutaj mam przecinek, mogę dopisać zero i to zero też dopisuję, spada sobie na dół. W siedemdziesiąt mieści się osiem ósemek. osiem razy osiem to jest sześćdziesiąt cztery. Odjąć i wychodzi sześć. Znowu nie skończyłam jeszcze liczyć, czyli dopisuję tu sobie jedno zero i to zero też spada na dół. W sześćdziesiątce mieści się siedem ósemek, a siedem razy osiem to jest pięćdziesiąt sześć. Odejmuję, wychodzi cztery. No to jeszcze nie skończyłam. Znowu dopisuję sobie kolejne zero, które spada na dół i czterdzieści podzielić na osiem to jest pięć. pięć razy osiem to jest czterdzieści. I z odejmowania wyjdzie zero.
Ale jeszcze muszę pamiętać o przecinku, żeby go nie zapomnieć. Najlepiej to robić od razu, bo na koniec bardzo często cieszymy się, że już skończyliśmy liczyć i o tym przecinku się zapomina. On jest malutki, ale bardzo ważny. Zatem dwadzieścia trzy podzielić na osiem to jest dwa i osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcznych. I na koniec zostawiliśmy sobie troszkę trudniejszy przykład. Pierwsze, na co patrzymy, to dzielnik. W dzielniku mamy przecinek, więc chcemy się go pozbyć. Muszę przesunąć przecinek o raz, dwa, trzy miejsca. To samo robię z pierwszą liczbą. Raz, dwa, trzy. Zatem prostsze działanie, które będę miała, to będzie sto szesnaście i osiemset dwie tysięczne podzielić na dwadzieścia jeden. I takie działanie zapisuję pod spodem. W jedynce dwadzieścia jeden się nie mieści, w jedenastce też się nie mieści, ale w sto szesnaście już się mieści i mieści się pięć razy. Tu nad szóstką piszemy pięć. pięć razy dwadzieścia jeden to będzie sto pięć. sto szesnaście odjąć sto pięć to jest jedenaście. Pamiętam o przecinku w naszym wyniku i ósemka spada w dół. W sto osiemnaście mieści się pięć dwudziestek jedynek. pięć razy dwadzieścia jeden już liczyliśmy wcześniej, to jest sto pięć. I jak odejmę, wyjdzie trzynaście. Teraz zero spada na dół. W stu trzydziestu dwadzieścia jeden mieści się sześć razy. sześć razy dwadzieścia jeden to jest sto dwadzieścia sześć. Odejmuję, wychodzi cztery. Teraz dwójka spada na dół. czterdzieści dwa podzielić na dwadzieścia jeden to jest dwa. dwa razy dwadzieścia jeden to jest czterdzieści dwa. Odejmuję, wychodzi zero. Zatem wynik dla takiego dzielenia to jest pięć i pięćset sześćdziesiąt dwie tysięczne.